Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Najprostsze operacje związane z naprawa silnika kierowca może wykonać samodzielnie, oszczędzając na usługach mistrzów stacji obsługi. W tym przypadku chodzi o wymianę uszczelki pod pokrywa zaworów, która zakrywa głowicę cylindrów od góry i odbija olej silnikowy rozpylany przez wałek rozrządu. Aby prawidłowo wymienić uszczelkę, właściciel samochodu powinien zapoznać się z niektórymi subtelnościami tej procedury. Częstotliwość wymiany uszczelek. W zamkniętej przestrzeni pod pokrywa zaworów nie ma ciśnienia oleju, ponieważ znajduje się tam powietrze. Ale gdy silnik pracuje, szybko obracający się wałek rozrządu, którego łożyska SA mocno nasmarowane, wyrzuca wiele małych kropelek we wszystkich kierunkach. Gdy olej znajdzie się na wewnętrznych ściankach, spływa z powrotem do skrzyni korbowej. Jeśli między materiałem uszczelniającym a sąsiednimi powierzchniami jest najmniejsza szczelina, środek smarny nieuchronnie wycięknie. Kiedy należy wymienić uszczelkę pokrywy zaworów, w przypadku zauważenia śladów lub wycieków oleju silnikowego na bocznych ściankach głowicy cylindrów, w procesie montażu jednostki napędowej po remoncie, gdy wady uszczelki zostaną wykryte podczas różnych napraw wymagających demontażu pokrywy. Czasami niedoświadczeni kierowcy przypadkowo uszkadzają uszczelkę śrubokretem lub innymi narzędziami. W takiej sytuacji lepiej wymienić element, gdyż próby uszczelnienia szczeliny uszczelniaczem zwykle nie przynoszą rezultatów. Po pewnym czasie smar przedostaje się na zewnątrz w miejscu uszkodzenia. Naturalnym procesem zużycia każdego materiału uszczelki jest utrata elastyczności. Uszczelki gumowe lub korkowe starzeją się i pękają, powodując powstawanie szczelin między kołnierzami korka a głowica cylindrów. Nie jest to usterka krytyczna, ale dość nieprzyjemna, ścianki silnika pokrywają się olejem i brudem. Jeśli zużyta uszczelka nie zostanie wymieniona, wykrycie usterek w innych częściach związanych z wyciekami staje się trudne. Trudno jest zauważyć wycieki spod pokrywy rozrządu lub pompy, gdy cały silnik jest już zachłapany olejem. Dlatego nie zaleca się długiej eksploatacji samochodu z uszkodzona uszczelka pokrywy zaworów. Przygotowanie do pracy. Wymiana uszczelki pokrywy zaworów odbywa się w dowolnym dogodnym miejscu, na otwartej przestrzeni lub w garażu. Nie będzie konieczne spuszczanie smaru silnikowego ani płynu niezamarzającego. Jakie narzędzia będą potrzebne do demontażu? Głowica z przedłuska i kołnierzem, dopasowana do rozmiaru śrub mocujących pokrywę, śrubokrety.
Płaskie i krzyżakowe, szczypce, szmaty. Prace wykonywane SA na schłodzonym do komfortowej temperatury agregacie. Jeśli nie ma czasu na czekanie, a silnik ostygnie, należy przeprowadzić demontaż w rękawicach z tkaniny, aby chronić resę przed poparzeniem. Przed wymiana należy przygotować następujące materiały eksploatacyjne, nowy element uszczelniający dobrany odpowiednio do modelu samochodu. O-ringi na śrubach, stosowane w niektórych modelach samochodów, uszczelniacz wysokotemperaturowy i odtłuszczacz, NP. Benzyna lakowa. Stosowanie uszczelniaczy do obróbki uszczelki przed montażem nie jest konieczne. Na przykład w klasycznym modelu silnika VAZ 2101 07 uszczelka nie wymaga dodatkowego uszczelnienia. W silnikach 16 zaworowych z szerszym kołnierzem użycie uszczelniacza jest pożądane, ale nie jest konieczne. Wskazówka. Nie należy śpieszyć się z zakupem i wymiana uszczelki, z której w pewnym momencie wycieka niewielka ilość oleju. Najpierw sprawdź i dokręć połaczenia gwintowe, być może uszczelniacz siadł i dokręcanie śrub poluzowało się. Jeśli ta operacja nie pomogła i pod nadal się pojawia, element uszczelki trzeba będzie wymienić na nowy. Instrukcje dotyczące wymiany. Przed rozpoczęciem pracy należy otworzyć maskę i sprawdzić, jakie elementy mogą przeszkadzać w demontażu pokrywy zaworów z kołnierza gniazda głowicy cylindrów. Zwykle przed demontażem konieczne jest usunięcie takich części: przewód powietrza biegnący od korpusu przepustnicy do filtra powietrza. Sama obudowę wkładu filtra, przewód łaczacy siłownik przepustnicy z pedałem przyspieszenia, przewód wentylacyjny skrzyni korbowej, wiązki przewodów. Po zapoznaniu się z zakresem prac demontażowych, dobierz brakujące klucze i inne narzędzia. Przed wymiana uszczelki pokrywy zaworów weź szmatę i dokładnie wytrzyj wszystkie powierzchnie, do których dostał się olej silnikowy. Następnie przystąp do demontażu w następującej kolejności: odłaczyc link pedału przyspieszenia, odłaczyc przewody elektryczne i złacza przechodzące przez silnik od góry. W razie potrzeby wymontować filtr powietrza z pofałdowaniem. Poluzować i odkręcić wszystkie śruby lub nakretki mocujące pokrywę do kołnierza głowicy cylindrów za pomocą nasadki z kołnierzem. Kolejność odkręcania jest dowolna. Chwytając rękoma szyjkę olejowa i koniec części, ostrożnie zdejmij ja i odłóż na bok, odwracając kołnierz do góry nogami, aby zapobiec wyciekowi smaru. Zdejmij uszczelkę i usuń wszelkie pozostałości uszczelki z obszaru gniazda. Użyć szmatki, aby usunąć wszelkie krople oleju. Przed zamontowaniem nowego elementu uszczelki, kołnierz pokrywy również musi zostać dokładnie oczyszczony z oleju. Jeśli uszczelka ma zostać uszczelniona, należy potraktować oba miejsca osadzenia środkiem odtłuszczającym. Skorzystaj z okazji, aby sprawdzić części podpokrywa zaworów pod kątem zużycia i koloru smaru. Sprawdź napięcie łańcucha rozrządu.
Zalecenie. W niektórych zagranicznych markach samochodów, takich jak Daewoo, w pokrywę wbudowany jest specjalny zawór. W pewnym momencie uwalnia on gazy ze skrzyni korbowej, które SA wysyłane do dopalania. Zawór ten należy dobrze przemyć benzyna i przedmuchać sprężonym powietrzem. Uszczelkę montuje się w odwrotnej kolejności. W razie potrzeby oba miejsca SA smarowane szczeliwem, a następnie element jest umieszczany na głowicy cylindra i dociskany pokrywa. Śruby SA dokręcane z niewielka siła, aby nie wycisnać nowej uszczelki. Dokręcanie należy wykonać w dwóch krokach, starając się przestrzegać prostego schematu, najpierw dokręcić kilka środkowych śrub, a następnie przejść do krawędzi głowicy cylindra. Schemat dokręcania śrub 16 zaworowego silnika pokazano na rysunku. Jeśli po montażu i rozruchu próbnym zauważone zostaną wycieki oleju, należy spróbować dodatkowo dokręcić śruby. Ostatecznością jest założenie uszczelki na uszczelniacz wysokotemperaturowy.